Witam Was wszystkich serdecznie i zapraszam Was na plażę. Jesteśmy w Preston Beach, około 120 km na południe od Perth. Pogoda była cudowna, w nocy padał deszcz, teraz świeci słońce, jest około 21 stopni i my właśnie pójdziemy na bardzo, bardzo długi spacer po plaży. Ocean jest rozhukany, groźny, nie będziemy do niego wchodzić, bo nie czujemy się na tyle silni, żeby w tych falach się kąpać, ale będziemy sobie szli, rozmawiali i podziwiali piękno tego świata.
Chyba nam zapyli cały tender.
Jak widzicie, taki wiatr na plaży był, że wszystko, <laughs> co nagrałam i naopowiadałam, niestety muszę wymazać i jeszcze raz teraz będę nagrywała. To jest plaża, która jest odległa około 120 km na południe od Perth. Miejscowość się nazywa Preston Beach. My zwykle jeździliśmy do Myalup. To jest plaża, na której można jeździć właśnie tymi four-wheel drive, czyli samochodami z napędem na cztery koła. W zasadzie to jest pierwsza plaża od Perth, na której można takimi samochodami jeździć. Następna to jest w górę na północ, miejscowość Lancelin. Tam też jest podobna plaża i tam również można jeździć po takiej plaży. Na nas przyszły wspomnienia chodząc tutaj, ponieważ spędziliśmy tutaj chyba przynajmniej 10 dobrych lat, kiedy przyjeżdżaliśmy prawie każdy weekend, ponieważ Janusz też swojego czasu pragnął mieć taki samochód z napędem na cztery koła. Wydaje mi się, że bardzo wielu mężczyzn ma takie pragnienia. Mnie to nigdy nie pociągało, no ale oczywiście kupiliśmy swojego czasu. Kupiliśmy Mitsubishi Pajero, tutaj na tym zdjęciu widzicie. No i jeździliśmy po tych plażach przez jakiś czas, aż ja któregoś dnia się zbuntowałam i powiedziałam, że jeździć nie będę. Większość z nich, jak tutaj widać na tym, to jest bardzo duże zbliżenie, dlatego kamera się trzęsie, to jadą po prostu kawałek dalej od tej plaży, która jest taka sama tu, <laughs> czy w tamtym miejscu. Nie wiem, z jakiego powodu chcą jechać tym samochodem. I często właśnie też wożą cały sprzęt na ryby, bo wiele ludzi łowi ryby. Żeby łowić ryby w oceanie, nie trzeba mieć żadnej licencji, ani niczego nie trzeba kupować czy opłacać, więc jest dosyć spora grupa ludzi. My tych ryb nie łowimy, Janusz nie łowi. Mamy wprawdzie wędki od czasu do czasu, próbowaliśmy, ale jakoś nigdy nas to specjalnie nie wciągnęło. To jest następny problem emigranta, że my wynieśliśmy zupełnie inne przyzwyczajenia, wychowaliśmy się w Polsce i nie było oceanu, nie było <laughs> takich rzeczy jak jeżdżenie po plażach. To wszystko było dla nas nowe i każdy tutaj w Australijczyk ma duże hobby. Większość z nich się zajmuje tym australijskim futbolem, głównie soccer, czyli taka piłka nożna, którą w Polsce się grywa. Ona jest mało popularna i bardzo niewiele ludzi się tym pasjonuje. Mnie znowu ten ichniejszy futbol w ogóle nie odpowiada ani Troszkę szumu, jak fale się rozbijały. One były potężne, te fale, i bardzo groźne. Także jak przyjechaliśmy tutaj, musieliśmy znaleźć sobie jakąś pasję i naszą pasją stało się podróżowanie. I jak raz ten swój nasz <laughs> pierwszy four-wheel drive kupiliśmy, czyli samochód z napędem koła, zaczęliśmy próbować jeżdżenia po plaży, rozbijania namiotów, a potem kupiliśmy karawan. I teraz zaczął się inny etap naszego życia. Już od tego momentu zażegnaliśmy namioty i zaczęliśmy cieszyć się Australią, taką dziką. Jak widzieliście, jechaliśmy tutaj <laughs> przez wodę, bo akurat pojechaliśmy do Coral Bay, czyli te 1200 kilometrów stąd na przepiękną plażę, gdzie jest rafa koralowa. I jak wracaliśmy, to padały deszcze. Tam jak deszcze padają, to się całe drogi zalewają i czasami trzeba tydzień stać i czekać, aż woda opadnie, żeby droga była przejezdna. A jak się ma samochód z napędem na 4 koła, to do pewnej głębokości można jechać. Z tym trzeba pamiętać, że to może być dosyć niebezpieczne, bo czasami ta woda jest bardzo silna i rwąca i potrafi samochód zabrać. I tak powoli, po iluś latach, prawdopodobnie to już pewnie 10 lat naszej emigracji było, jak powoli zaczynamy czuć się właśnie częścią już tego kraju, zaczynamy powoli robić rzeczy, które nam sprawiają przyjemność. Wiecie, bo jak przyjeżdżacie w nowe miejsce, do kompletnie nowego kraju, do nowej kultury, to <laughs> bardzo często to wszystko, co ci ludzie, którzy żyją w tym miejscu, robią, to wam może kompletnie nie odpowiadać, ponieważ my co innego znamy i co innego lubimy. I to jest następny mankament emigracji. Co to jest?
To? Z tego się piłki do ping-ponga robi potem.
No.
Oblewają białą farbą i to się odbija, nie?
No ale co to jest?
No to jest...
Ziemniaki?
Tak.
Takie to wyglądało trochę jak filc. Nie doszliśmy, co to jest, ale stwierdziliśmy, że to chyba może jest trawa morska, czy jakieś inne rośliny, które fala tak w takie kulki zbija i pełno tego na plaży leżało. A te olbrzymie opony, które tutaj leżą, to są od tych potężnych maszyn górniczych i one są tutaj położone po to, żeby właśnie samochody nie wjeżdżały. To jest kawałek plaży wyznaczony tylko dla tych, którzy chcą się opalać i leżeć, bo inaczej ci, którzy mają samochody, to nie dają nikomu wytchnienia i będą jeździć <laughs> absolutnie w każdym miejscu. Także prawie na każdej plaży, takiej, gdzie wolno samochodem, to kawałek jest wyznaczony do opalania. Jeżdżenie four-wheel drive po takim piasku to też jest bardzo skomplikowana technika i nie jest takie łatwe, szczególnie te nasze plaże mają dużo takiego piasku, który się zapada i żeby na tym jeździć i mieć <laughs> sukces i nie zakopać się, to jest też sztuka i kawałek. Ja pracowałam z Austriakiem kiedyś, który uwielbiał właśnie jeździć tutaj po plaży na ryby i on prawie codziennie i na każdy weekend on w tym samochodzie spał I miał tam wędki i właściwie całe życie spędzał tak na plaży. To mówił, że widział tyle samochodów, które zostają do oceanu zabrane, bo jak ktoś nie ma wprawy i jedzie właśnie za blisko linii brzegowej i raptem przyjdzie potężna fala i podmyje jemu koła i samochód się zapadnie nisko, to <laughs> czasami już nie ma ratunku i ten samochód jest coraz niżej, coraz niżej, ta fala go coraz bardziej wciąga do oceanu i prawdopodobnie nie jeden samochód gdzieś tutaj na dnie <laughs> tego oceanu leży. Myśmy właśnie teraz, jak byliśmy, to byliśmy świadkami takiego zakopania samochodu, ja go mam nagranego, także jak w tym odcinku nie zdążę, to w następnym wam pokażę. Około 15 lat temu myśmy zajechali kiedyś tutaj właśnie, nie do tej miejscowości Preston Beach, tylko do Mylap i tam jest taki maleńki caravan park. Zamówiliśmy sobie miejsce i się okazało, że pani w recepcji powiedziała: o, mamy tutaj polską rodzinę, która już od 10 lat przyjeżdża w każdy weekend. I poznaliśmy Polaków tutaj w Mylap, którzy kupili sobie miejsce na caravan park i mieszkali właściwie każdą wolną chwilę i wakacje sobie zrobili taką przybudówkę do karawanu i po tej plaży mieli taki stary four-wheel drive i jeździli, łowili ryby. I myśmy potem razem z nimi chyba spędziliśmy tutaj około z 10 lat jeździliśmy, albo 8.
Tak.
Myśmy bardzo długo potem jeździli do Mylap, jak spotkaliśmy tych znajomych Polaków.
Tak, tak.
Bardzo długo, tak. I tutaj nasz syn na motorze swoje pierwsze kroki robił. Spędziliśmy kiedyś Wielkanoc pod parasolami.
A co ty kręcisz teraz?
Opowiadam o naszych, jak pierwszy raz tutaj przyjechaliśmy.
O. Okej.
Były to przyjemne czasy, dzieci rosły, miały tutaj <laughs> bardzo piękne dzieciństwo na tym piachu, jeżdżąc sobie i po wydmach. To były jeszcze czasy, kiedy Perth było małe, potem jak zaczęło rosnąć, to właściciel zaczął budować resorty, jakieś domki kempingowe. Układ się zmienił, no i przestaliśmy tutaj przyjeżdżać. No a szkoda. Dzisiaj odwiedziliśmy to miejsce i sobie z sentymentem wspominaliśmy dobre, dawne czasy. Tak to trzeba było budować tutaj to nasze nowe życie. Ja zawsze uwielbiałam jeziora i las, ten polski las. Tak bardzo tęskniłam przez pierwsze lata i musieliśmy odkryć inne przyjemności. I odkryliśmy plażę i do dzisiaj ją pokochaliśmy bardzo i <laughs> jest nam ogromnie przyjemnie. Dzisiaj już nie mamy karawanu. Mieliśmy 2 razy karawan i próbowaliśmy i stwierdziliśmy, że motorhome nam bardziej odpowiada, ponieważ my lubimy często, to znaczy ja prawdopodobnie, Janusz by zaraz powiedział, zmieniać miejsce, a motorhome jest zdecydowanie łatwiej, on jest łatwiejszy do manewrowania i łatwiejszy do tego, żeby gdzieś zaparkować w cichym miejscu. No Janusz próbował mnie <laughs> również namówić na jazdę na motorze, ale ja zostanę przy swoim motorhome. Tutaj na tej plaży jest bardzo dużo tych łusek takich od ośmiornicy, czyli to się kalamarnica po polsku nazywa. One się dosyć łatwo łamią Jest ząb, taki ona tam ma jeden ząb. Niebawem znajdziemy jak taką, żeby wam to pokazać. Nie ma, zauważcie, muszli na tej plaży, ponieważ od samego brzegu ten ocean tutaj jest bardzo głęboki. Dosłownie chyba 5-10 metrów, jest parę metrów głębokości. Nie jest to przyjazna plaża do kąpieli. Jak widzicie, ta fala ciągnie piach od spodu i jak się w coś takiego dostaniecie, to <laughs> tak skotłuje, że ja nie wiem, czy człowiek z tego wyjdzie żywy, chyba że jest bardzo młody i świetnie obeznany w takim oceanie, jak to już, jak widzicie na tym zdjęciu, nasze dzieci sobie już nieźle z tymi falami radzą. Nawet moje bardzo młode wnuki również radzą sobie i czasami się śmieją z nas, <laughs> bo my jak dwie takie pokraki boimy się często wejść w te fale. Ja już ryzykować nie będę, to już nie dla mnie, my sobie będziemy brodzić tylko do kostek albo kąpać się tam, gdzie nie ma prądów. Plaże są przeróżne, nie każda plaża jest taka sama. My nie mamy tutaj bardzo wiele zatok w Western Australii. Jest zatoka właśnie w tym Cockburn, tam gdzie ostatnie spotkanie mieliśmy, przy Rockingham jest zatoka. We Fremantle plaża jest również dosyć łagodna i nie ma prądów, ale od Manjimup w dół te plaże potrafią mieć bardzo silne prądy i wiele ludzi, którzy przyjeżdżają tutaj na wakacje, bo czasami ten ocean nie jest taki rozhukany, jest łagodniejszy, wchodzą sobie śmiało do takiej wody, a tam kawałek dalej, gdzie woda się robi głęboka, potrafią być bardzo silne prądy. Zwykle stoją znaki na parkingach o tym i ostrzegają ludzi, żeby uważali na te prądy. I jeżeli się taki pływający dostanie w taki prąd i zacznie walczyć i za wszelką cenę będzie chciał dopłynąć do brzegu, to w zasadzie ma gwarancję tego, że się utopi. Maleńkie baby i tutaj, o, nie wiem, czy widać na ciemnym, na bluzce połóż może, na swojej bluzce widzicie.
On jest całkiem mocny, nie?
Jak widać ząb, to jest jeden, jedyny ząb, który ośmiornica ma, tak?
To jest kałamarnica.
Nasze pierwsze wycieczki, jakie robiliśmy, to myśmy właśnie na takich wydmach poza oceanem sypiali. Wjechaliśmy sobie od tyłu zawsze samochodem, namiot rozbiliśmy, znaleźliśmy jakiś domek, gdzie w miarę cicho było i spędziliśmy sobie przyjemną noc. Tutaj można sobie ładnie położyć kocyk i leżeć sobie cichutko i słuchać szumu fal. Ja na chwilę sobie usiądziemy. Jak przyjechaliśmy zupełnie świeżo do Australii, to jak pierwszy raz się wybraliśmy nad taki ocean, to właśnie znaleźliśmy sobie taki dołek na wydmach przy oceanie i sobie rozbiliśmy tutaj namiot.
Tośmy tak spali, tak.
Jeszcze pierwszy raz to nie mieliśmy w samochodzie.
Nie było namiotu, przecież samochodem żeśmy wjechali.
I teraz jak zrobimy chwilę ciszy, to posłuchajcie, jaki piękny dźwięk. To się tak fantastycznie śpi przy szumie oceanu i cykad.
To jest takie relaksujące i to tak uspokaja, że ja chyba po 15 minutach wpadam w jakiś trans i się gdzieś przenoszę w inny świat.
Bosko, nie?
A mimo, że dzisiaj jest chłodny dzień, bo jest 20 chyba 1 czy 2 stopnie, to tu w tym miejscu jak się leży, to jest bardzo gorąco, jak nie ma tego chłodnego wiatru.
To jest gorąco w tym miejscu.
I takie na wietrze tańczące trawy na błękicie oceanu z tym szumem wody i śpiewem cykad jest bardzo, bardzo uspokajające. Człowiek zamyka oczy i pogrąża się w zupełnie innym świecie.
Tak, jak się zaraz będę nie ruszę stąd, to się uspokoję, tak że nie będę mógł chodzić.
To się uspokoisz i... A co się stanie?
No <laughs> będę martwy. Muszę się ruszyć.
Janusz został wprowadzony w trans.
Nie mogę nóżkami.
Nóżki ma bezwładne. Szum oceanu ukoił, serce zwolniło rytm. No, ruszamy dalej. Wstajemy na nasze rozhukane fale. Żeby kąpać się w takim oceanie, to trzeba mieć bardzo dużą wprawę. Ja na pewno bym dzisiaj nie weszła tutaj do wody. Emigracja dostarczyła nam tylu nowych doświadczeń, tylu nowych przeżyć. Zostaliśmy tutaj rzuceni w ten taki odległy i odizolowany zakątek świata i musieliśmy przystosować się do zupełnie innego stylu życia, tego, którego znaliśmy wcześniej. Jak już zauważyliście, Australia nie jest w ogóle podobna do Europy, jest bardzo groźna, jest bardzo surowa. To jest olbrzymi teren i takie tutaj życie trochę jest dzikie, jak jeszcze <laughs> chyba się żyło w takich plemionach. Także wszystko to, co było nam znane i bliskie sercu, raptem zniknęło i musieliśmy się uczyć wszystkiego od początku. Wielu ludzi na emigracji ma problem z tym, żeby przystosować się do nowego. To jest tak samo, jak próbujemy nową potrawę. Wielu z nas się boi spróbować czegoś, czego nie zna i z góry zakłada, że jemu to nie będzie smakować, a szczególnie jak to coś nie jest zbyt apetyczne, tak jak na przykład stuletnie jajka chińskie czy innego rodzaju potrawy, które Azjaci jadają. My mamy problem, żeby to choćby spróbować, a co dopiero mówiąc o akceptacji. I tak samo jest z życiem w nowym miejscu. Każdy, kto się wybiera, to musi pamiętać, że pozostawia poza sobą wszystko, co znał i wchodzi trochę w taki zupełnie inny świat, gdzie są inne wartości, inne zwyczaje, inne tradycje i to wszystko trzeba się od początku uczyć.
Tak właśnie nas minął teraz samochód. Stwierdziliśmy, że to jest takie smutne, jak trzeba się w pudle zamknąć i trzeba jechać gdzieś i nie można czuć tego wiatru, ani piachu, ani soli, ani zapachu.
Ani zapachu.
I ludzie kupują te samochody, ja też miałem. Ale to jest...
Też pragnąłeś.
Tak, ja wcale nie mówię, że to jest złe, ale na koniec dnia to nie jest potrzebne, to kosztuje kupę pieniędzy, człowiek się tylko namęczy. Wiesz, udowodni sobie, że może to zrobić, a potem to nie ma znaczenia, bo żeby przejść gdzieś, to tak jak można wejść na górę albo wlecieć helikopterem. Ja byłem tam i ja też byłem tam, ale ja tam wszedłem na piechotę i to ma zdecydowanie większą wartość.
Większe znaczenie, 28 lat życia tutaj na tym australijskim pustym kontynencie. Myśmy próbowali oczywiście wszystkiego, co każdy człowiek tutaj. To było fascynujące mieć samochód z napędem na 4 koła, móc się zakopywać. Nieraz się zakopaliśmy, prawda?
No ja zrolowałem przecież samochód, nie?
Oj, nieraz. Tak, też przewróciliśmy samochód do góry dachem tu, tak w rzece nam wpadł. Potem chyba tydzień się go wyciągało z tej rzeki. Także przygody mieliśmy <laughs> przeróżne. Spaliśmy na tych wydmach i stwierdziliśmy, że w zasadzie gdziekolwiek jest droga, którą można zwykłym samochodem dojechać, to tym four-wheel drive, czyli tym z napędem na 4 koła, tam gdzie się dojedzie, nie ma nic piękniejszego. A chodzenie i bycie na powietrzu jest zdecydowanie przyjemniejsze i tańsze.
Tańsze i zdrowsze.
Mówią, że najpiękniejsze rzeczy na tej ziemi są za darmo i to jest, wiecie co, 100% prawda.
Najlepsze rzeczy są za darmo.
Wcale nie te piękne domy, samochody, ubrania, cokolwiek, tylko po prostu bycie z przyrodą, życie w symbiozie, słuchanie, wąchanie zapachów ziemi jest tak przecudowne, że żadne supermarkety, żadne sklepy, żadne perfumy, czy żaden film nie odda natury.
Dobrze gadasz, masz kwiatek za to.
<laughs> Dziękuję. I to nie ma znaczenia, no bo to mlecz jest.
A, białe, widzisz, uważaj, <laughs> to cieknie z tego.
I to nie ma znaczenia, gdzie jesteście, bo każde miejsce, każdy zakątek na tej kuli ziemskiej jest przepiękny, jest cudowny i zawsze go można odkryć i cieszyć się nim.
To co, może pójdziemy już.
Kiedyś tutaj był taki bardzo duży sztorm, pamiętam któregoś dnia, i jak rano wyszliśmy po tym sztormie, to te fale czasami wyrzucają ogromne <laughs> ilości ryb. I któregoś dnia można było wiadrami zbierać te ryby. Musiała chyba jakaś ławica być i fala po prostu wyrzuciła to na plażę i wszyscy ludzie <laughs> lecieli jak tylko zdążyli cokolwiek złapać, to zabierali, bo ptaki były również chętne i właśnie tutaj znaleźliśmy taką jedną rybkę wyrzuconą przez falę, ale niestety ta już nie ma szansy na dalsze życie. Wówczas te ryby, jak ocean wyrzucił, to były całkiem takie spore, pamiętam, z tym, że one się tak <laughs> rzucały, jak następna fala przyszła, to część pozabierała z powrotem.
I tak właśnie człowiek trochę sobie idzie po tej plaży i jest przyjemnie, a oni tymi samochodami jadą jak na highway. I tak nie wiem, czy widzieliście ten pierwszy samochód, który jechał, miał na tej przyczepie tak zwany swag. Ja kiedyś wam pokazywałam w Nanga chyba, to jest taki materac razem ze śpiworem i oni sobie to kładą na tej plaży i na wydmach i tak śpią, a wieczorem łowią ryby. To jest raj dla ludzi, którzy uwielbiają łowić ryby i naprawdę bardzo wielu ludzi to robi. Nasz syn kiedyś harpunem, to się chyba nazywa, on po prostu wchodzi do wody i poluje, strzelając do tych ryb. Ja nigdy bym tego nie robiła, ale on, pamiętam, uwielbiał. Ten człowiek właśnie złowił jakiegoś śledzia czy coś w tym rodzaju. Idąc po tej plaży, myśmy chyba przeszli 5 kilometrów w jedną i 5 kilometrów w drugą. Nasz spacer miał prawie 3 godziny i tu z daleka było widać gromadę samochodów. Ja zrobiłam duże zbliżenie, bo nie byłam w stanie zobaczyć, co to jest, ale potem jak podeszliśmy bliżej, to się okazało właśnie, że jeden się tutaj zakopał i chyba przez pół godziny cała akcja trwała, aż samochód został odkopany. I to wiecie dzięki komu? Dzięki młodym Australijczykom. <laughs> Grupa bardzo młodych ludzi, pewnie mieli około 18-19 lat, przyjechali i mieli cały equipment, którym mogli wyciągnąć ten samochód, a tutaj grupa chyba to turystów, którzy nie bardzo wiedzieli, jak po plaży jeździć i mieli nowy samochód, drogi prawdopodobnie samochód, ale to trzeba wiedzieć, jakie ciśnienie w kołach trzeba mieć i tak dalej. I nie mieli tych podkładów, tu im podłożono podkłady, wszyscy klaskali. <laughs> Będę wam opowiadać, bo głos musiałam wyłączyć, ponieważ był wiatr, ogromna radość i po pół godzinie samochód został odkopany. Ja bałam się nakręcać, ponieważ wielu ludzi ma problemy, żeby pokazywać ich i chciałam tylko od dołu, a się okazuje, że nasi Australijczycy uwielbiają być nakręcani, zawsze mi machają i cieszą się, <laughs> jak widzą, że ja idę z kamerą. Dzięki Bogu wszystko skończyło się szczęśliwie, samochód pojechał dalej, fala go nie zabrała, bo <laughs> mówię, jak tak raptem przyjdzie olbrzymia fala i podmyje, to się czasami kończy to smutkiem, ale ci ludzie potem widziałam, zaraz wyjechali z tej plaży i chyba kłócili się, nie byli zadowoleni, <laughs> była dosyć duża grupa, prawdopodobnie dlatego, że może przyjechali nieprzygotowani, może nie spuścili powietrza z opon, ponieważ opony muszą być bardzo miękkie do jechania po takim piasku. Potem jak wszystkie te samochody wyjeżdżają z powrotem na parking, to zobaczycie, jaki huk jest na tym parkingu, bo każdy potem wyciąga swoją małą sprężarkę i pompuje te opony. I w dzisiejszej dobie tej całej elektroniki, mechaniki, myśmy zatracili to, co najpiękniejsze w życiu i musimy mieć tyle przeróżnych zabawek, bo nam się wydaje, że to wszystko nam jest potrzebne do szczęścia i do tego, żeby nam umilić życie i dzień, a ludzie zapomnieli, że to tak przyjemnie jest po prostu iść sobie po tym plaży, czuć piasek pod stopami, Czuć wiatr na skórze, a nie siedzieć zamknięty i słuchać brzęku silnika i <laughs> wdychać spaliny od benzyny. Często ludzie jadą daleko, żeby tam ryby łowić, ale przecież te ryby są chyba w każdym miejscu. Ja nie wiem, czy gdzieś tam 2 kilometry stąd są jakieś lepsze ryby niż tutaj, nie mam pojęcia. W każdym bądź razie dla wszystkich miłośników jazdy po piasku to jest cały czas miejsce 120 kilometrów od Perth, gdzie można sobie jeździć dziesiątki, setki kilometrów w te i z powrotem po tym piachu, jeżeli komuś to sprawia przyjemność. A teraz trzeba jechać ładnie na parking, postawić samochód i zacząć pompować opony. I wszyscy pompują. I taka to atrakcyjna muzyka. A wieczorem czekało na nas stado kangurów tutaj przy tym barbecue. I to były takie całkiem duże, niektóre miały po 2 metry. W ogóle tu w tym miejscu było, słuchajcie, setki, setki kangurów. Na poboczach drogi stały kompletnie wszędzie. Ja takiej ilości jeszcze nigdy nie widziałam. One tu przychodzą, bo tu się podlewa ta trawa, ona jest widać smaczna, dużo smaczniejsza niż ta zeschła trawa w buszu. A myśmy razem sobie z kangurami tutaj stanęli, ugotowaliśmy sobie obiad, obsmażyliśmy sobie nasze ziemniaczki i nasze mięsko, podjedliśmy i pojechaliśmy spać kawałek dalej od oceanu, bo zawsze troszeczkę dalej od oceanu mniej wiatr wieje. Niełatwo podejść do kangura, bo one są dosyć płochliwe, jak się tylko chodzi, to one momentalnie uciekają. Także jak widzicie, w każdym parku, na każdym miejscu są takie barbecue, one są gazowe wszystkie, ktoś się pytał, nie są to elektryczne, tylko właściwie ja nie spotkałam chyba elektrycznych, albo są na drewno, na otwarty ogień w niektórych miejscach, a reszta to jest właśnie gazowe. Teraz jeszcze czas na kawkę czy herbatkę i pójdziemy zaraz oglądać zachód słońca. Na dzisiaj dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Życzę Wam miłego dnia, uśmiechu na twarzy. Ja jestem Hania, do usłyszenia.